A nie, to jest jeszcze T czterdzieści cztery. S R V.
O kurna. Ej.
Nie przebiłeś, czy co? Czy nie trafiłeś?
U, no nie! No, no.
Co się stało?
Raz niech nie trafił, drugi raz jeden H P zostało.
A, <laughs> okej.
Nie.
Można by na nich wyjechać chyba.
Dobra, gdzieś...
Gro.
No nie wiem, nie, nie, nie. Wątpię.
Ginę, ginę.
Ale tam.
Niech oberwam jeszcze trochę.
Ej, żyję. Help?
Dobra, obracam się.
Enbor mnie zabije. Ej, shit.
Pomagam? Nie no, kradnę.
Ej, git. Teraz tego.
Dawaj, rób.
Ej, ginę.
<laughs> No w sumie.
Ja już go nie zdążę.
Ginę. Dobra, żyję.
Ja dam radę chyba.
czterdzieści cztery.
Bo jak ci zaraz obiadą, będzie rip.
Teraz czy ten Rudy zapomniał amunicji, czy wierzył komuś, że Rudy ma dobre hajki na szóstkę?
Co tu się dzieje w ogóle?
Co? Co?
Co tu się dzieje?
Ej, szoty róbcie i dajcie. Bierzcie też mi szotę, to na grupę wrzucę. To jest najlepsza akcja, kurde.
Peter. No. Co to się stało?
Nie wierzę, nie wierzę. Daj ktoś szota, szybko.
Co się stało? Ej, halo.
Widzę to na streamie teraz.
No. Dziękuję. Ale i tak zrobiłem za mało.
A jeszcze bitwa trwa.
Ej! LOL! LOL!
Co?
LOL! Isus ode mnie odbiło z najlepszego działa.
O kurde.
Ode mnie się skorpion odbił.
To ma pancerz!
Haha, ciekawe gdzie.
No. Najlepsze działo Isus. A mogłem paść na hit.
No na japie to masz dobry pancerz.
Nie zabiję go. Dobra, zabij go.
No, a, kurde.
<laughs>
Weź. Ta potem będzie, że mam słabe, słabe wyniki, to wiadomo już czemu.
Tak. Widzę, że macie fajne propozycje. Jak czytam te komentarze, tak sobie przypominam, jaki to nick byłby najlepszy. No, propozycje są dobre. Ujojojojojojojoj, ale mu rąbnąłem! Ale mu rąbnąłem! O Jezu! On umarł! Na miejscu prawie, że. Chyba z wrażenia. Bo ja na pewno. Masz być tylko w top dziesięć i tyle mnie interesuje, Safir, jeśli o ciebie chodzi.
Mhm.
<laughs>
Ja coś czuję, że mogę nie być.
Masz być? Valentine jedzie i kurna, weź teraz to wszystko przebijaj te. Jadą te czwarte tiery. Ja się zastanawiam, jak takiego paździerza jak ja losuję na czwórki, to ja mam smutne życie w ogóle. To nawet... No kurna, niech cię gruz pochłonie!
Dobra, to nie muszę być jednak, skoro ty i tak nie będziesz.
Z N O W Z L Y Przycisk. N I E Pol Cam Kappa N I E no Taxi Rio Placiles Juz Psychoanalytica. Kipo.
Tak, Kuler, y, ja również mówię po hebrajsku, ale się tym nie chwalę. Y, zaraz zobaczymy, co tam napisał Kulerinio. Miejmy nadzieję, że nie pogrążył nas i nie obraża nas publicznie, choć po nim wszystkiego się można spodziewać. Ale zarąbistą bitwę gram życia. Fioletowe staty na Excelsiorze. Ta bitwa będzie na YouTubach na bank. Ja ci mówię, to będzie. To się będzie działo. No i kurwa. Weź tu kul, Sapir podjedź. Tu podjedź. Nie no, objechał mnie.
Dobra, możesz.
Objechał mnie.
Może cię dojadę.
O nie, objechali mnie.
Rip.
To ginę, ginę. Nie! Przejechali po mnie. Nie, dobra, idź pan. Nie, mogę. Rakotwórczy pora, pojazd, rakotwórczy. Yy, no ogólnie to mam osiemnaście H P. I właśnie zginąłem. No. I się kurna zachlapałem całe spodnie, bluzka, mokry kurde kubek. Mamo.
To tylko woda.
Tylko woda. Się cały zachlapałem, wyglądam jak świnia teraz. No nie.
I tak się ubrałeś na lewą stronę.
<laughs> Nieważne. Nikt nie musiał wiedzieć, mamo. Nie musiałeś tego mówić.
Rek.
To było, mamo, to, że tutaj mam znaczek, metkę.
Metkę.
M K, przepaństwa! Odkryłem cię!
pięć pięćset expa.
Odkryłem to! Odkryłem! Czekaj, co ja tu kupię? Samoa S A czterdzieści. O kurna, wiem co to jest! O Boże! Jak to gówno jest przecież!
<laughs>
Jak to jest tragedia!
A co myślałeś? <laughs>
Przecież to jest rakotwórcze! Nie, kur... Co to, co to w ogóle? Co to, co to w ogóle jest? Co, kto to w ogóle weź pan? Kto to wymyślił? Dobra. Top dziesięć nie będziesz tam rozumieć.
E, sześćset pięćdziesiąt i sześćset po spocie.
Yy, mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Zgadnij, ile zrobiłem.
Też będziesz... E, dwieście.
Lepiej. Jeszcze nawet nie trafiłem w nikogo. <laughs> Nie miałem serio w kogo strzelić. Nie dało się w nikogo strzelić. Jak strzelam, to wszystko jest na pomarańczowo albo na czerwono, co nie? Nie mam penetracji, aby przebijać te dziadostwa wszystkie. Ja po prostu nie mam, kurna, czym przebić, bo to nie ma działa w ogóle. No panie, no. sześćdziesiąt penetracji na T D ku, no. No, we, no weź pan w ogóle.
Uro... Urodą nie grzeszą te niszczyciele.
Nie tylko urodą.
No tak od szóstek będziesz może coś będzie lepiej.
Gdzie?
Kubaka I S Z K osiem K pozdrowisz Kubek Kiszko cztery złote.
Pozdrawiamy Kubek Iszko. Mam nadzieję, że gra mu się dobrze. Lepiej niż mi. Bo ja się dingam od pancera T dwadzieścia pięć, który nie słynie z pancerza, ale jako że nie słynie z pancerza, to dla mnie słynie ze wszystkiego, w tym z pancerza. Ale proszę państwa, teraz jest bokiem i to jest życiowa szansa na trafienie rykoszet od boku, proszę państwa. Podkreślam walory tej maszyny. Od tyłu przebicie, to jest niesamowite, co się dzieje w tej bitwie. Zasuwa Soma czterdzieści. Gracz, strzelmy sobie fosza, nie wie co się wyprawia tutaj, ale to jest jego bitwa życia. Nie mógł zagrać lepiej, pięćdziesiąt uszkodzeń, to jest życiówka. Ja prawie go zdejmę. Ja, słuchaj, jestem blisko jego zdjęcia. No celownik jest taki, że przypuszczam, że w tym roku uda mi się go jeszcze zbić. <gasps> O, ale widzieliście, jaki mały celownik był? Kto jest na streamie, ten wie, że celownik był bardzo malutki, a jednak weszło. Sapir będzie nam nabijał. Na plecach mamy Hetzera, chciałem tylko powiedzieć.
Nie trafił we mnie. Hm.
<gasps> Ale mu rąbnąłem! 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 Ale temu nie rąbnąłem. Ej, śmiechy, chichy, widzę Luxa, który jest na hita, co by nie mówić. Czekajcie, celuję.
Najpierw w niego traf.
Zginął szybciej niż wycelowałem.
<laughs>
To mnie akurat nie dziwi.
<laughs>
To chyba Cruiser dwójka szybciej celuje od tego czegoś. Mhm, fajnie.
No chodź tu, chodź tu, chłopie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj na ring. Koleś chyba utknie. Ta! Utknie. Tak jak ja kiedyś utknąłem, utknął. Utknął. I kurka ziomek, no i co? I po co tam wyjechałeś?
Free damage.
I na co ci to było, chłopie?
Złota zasada. Ej, co jest, kurde? Nigdy tam nie przejeżdżasz. To już każdy widział na moich filmach. Utknął. <laughs> Utknąłeś.
Nie wiesz, ten Lux na cztery H P nas wszystkich zabije.
Aha. No za dużo, żeby to tak odpuścić.
A. E. A, to multi.
Ty, ale rąbnął.
Nie staraj się teraz, bo ja nie będę w top dziesięć. <laughs>
No ale kawuk się ode mnie dingnął, to aż jestem w szoku. To,
Rób teraz damage, bo zaraz skapują.
to było... W skali jeden na dziesięć, jak byście ocenili to?
To było piękne.
Tak.
Takie osiem.
Ze sto za ten link.
Takie osiem.
Za ten zjazd zero, <laughs> za śmierć zero, za... za drift pięć.
Oj, tam trzeba myśleć pozytywnie. Tylko tak jak teraz, widzę tylko mu garnek, ale patrz.